Po prostu.
No rozumiem.
Mamy telefon.
Mamy kolejny telefon. Halo, halo.
Halo, halo, dzień dobry.
A.
Halo, słuchać mnie?
Jest git.
Halo, halo?
Siemano, yy, jakie masz pytanko? I jak się nazywa?
No siema, y, Kacper z Warszawy.
Siema, Kacpi.
Ja mam pytanie do Rafała. Ogólnie y, ty nie uważasz, że rzeczy, które prezentujesz na streamie, są karygodne? Między innymi wyzywanie czarnoskórych, papieża i cytowanie pana Bagińskiego?
Znaczy, wydaje mi się, ogólnie jest taki zasadniczy problem, że czasami streamuję ze swoim kolegą Nitrozyniak i to jest osoba, która właśnie szerzy dużo nienawiści w internecie, bardzo często obrywają właśnie osoby przez wzgląd na swoją karnację, nazywa ich niewolnikami. Nie wiem dlaczego, ja historii tak dobrze nie znam, nie zagłębiam się w te tematy. Natomiast no, z tego miejsca chciałem cię przeprosić za swojego kolegę. Czasami staram się go cenzurować i mutować, ale no staram się, staram się też dać mu przestrzeń do wypowiedzi, tak?
Rozumiem, że mówimy tutaj o Dyziu.
Od Dyziu, no, w pakietach.
Tak, tylko że to ty ostatnio cytowałeś pana Bagińskiego, który twierdził, że osoby y, pochodzenia y, tutaj afroamerykańskiego wywodzą się z jelita. To są twoje słowa.
Znaczy, no tak, no ale ja zacytowałem wypowiedź swojego nauczyciela z czasów licealnych i powiedziałem, że nie uważam, że było to prawdą, natomiast nie znam się wystarczająco na biologii, żeby jednoznacznie temu zaprzeczyć, tak?
Mhm. A nie uważasz, że jest toksyczne cytowanie ludzi takich jak pan profesor Bagiński?
Uważam, że jego wypowiedzi są na pewno kontrowersyjne, natomiast no... Mam pra- to jest prawo cytatu, tak? To tak samo możemy zabronić cytowania pewnej ładnej bajki Murzynek Bambo, a nie uważam, żeby przynosiła jakieś negatywne skutki w społeczeństwie.
Okej. Jeszcze mam pytanie tutaj do Boxdela. Boxdel, kiedy schudniesz?
O, zdałem sobie sprawę, że te, te pytanie musiało się pojawić. E, nie wiem.
A robisz coś, bo wiesz, bo zapowiadasz, że to jest chyba twój największy projekt.
Robimy, robimy. Robimy, robimy. Robimy z Ulfem.
Kurwa, chipsy wpierdalałeś ze mną przed chwilą.
Ale ile?
<laughs> Wystarczająco.
G- garstkę, garstkę.
<laughs> Znaczy w twojej dłoni to kurwa garść, nie?
<laughs> Nie, myślę, żeby...
Dobra, i ostatnie pytanie do Wolfika. Jak, jak wytrzymujesz z tymi idiotami?
Kurwa, tak jest dobrze, nie? <laughs> Jest dobrze, nie?
<laughs>
No.
Ale taki przestraszony trochę siedzi. Na zasadzie, kurwa, chyba Boxdel mnie zwolni.
Kurwa, nie, w sensie ja wam, nie, ja wam daję ten, bo wy po prostu ze sobą dobrze rozmawiacie, ja słucham, ja
Ile ci Boxdel płaci?
Ale nie, odnośnie, odnośnie pytania, jak wytrzymujesz, tak spojrzałeś na Boxdele, było takie...
sobie analizuję. Nie.
Płaci ci dużo czy nie, Wolfik?
Dobrze jest, no.
Za ile cię można wykupić?
Jeszcze raz? Kurwa, no...
Podaj kwotę, podaj, no.
Klauzula odstępna jest tutaj u Michała, nie?
dwieście euro.
On tutaj ma kontrakt podpisany, klauzula...
Ale może tak jak w Fejmie zrobił, że przez pół roku nigdzie iść nie możesz. Wiesz, co podpisywałeś, stary?
Kurwa, stary...
Właśnie problem, a pro, pro, problem albo nie.
Że nie, nie podpisywałem.
Nie pro, problem, bo, bo, albo nie problem jest w tym, że e, Ulfik nie ma żadnej umowy ze mną.
Nie mam żadnej, no.
No to tak mamy, wie.
Okej.
Czyli płacisz mu na czarno, łamiesz prawo, tak?
Dobra, to już.
Nie, y, umowy są... Y, inaczej, umowę o pracę ma, y, ma
O.
A nagle jest umowa, o patrzcie, kurwa.
płacone... Ma, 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 ale to nie ma, to nie ma żadnej lojalnościówki.
Ale nie, no je, jest...
O, może tak.
No, nie ma tak, N D A.
Okej.
Tak, może w każdej chwili zerwać umowę.
A mógłbym tak na fakturę spojrzeć, z ciekawości?
Może. Po programie na luziku.
<laughs>
Dobra, to jeszcze ostatnie pytanie do was wszystkich. Kto jest z was najgrubszy? Bo widzę, że się przytyło wszystkim.
Kurwa, ja schudłem.
No to, to też jest zabawne, że mówi to człowiek, który jeszcze niedawno przy kilogramach sześćdziesięciu pięciu trzy brody, kurwa, dumnie nosił. No ale no w porządku, no wydaje mi się, że akurat w tym zestawieniu ja jestem najszczuplejszy, co mi się definitywnie podoba.
Nie widać naszego dźwiękowca.
No dobrze, to by było tyle. Dziękuję, dziękuję wszystkim za, yy, za poświęcony mi czas. Do widzenia.
Dobra.
Trzymaj się, Kacper.
Dzięki, trzymaj się.
Kacper z Warszawy właśnie mówił dość kontrowersyjne pytanie, zadał odnośnie profesora Bagińskiego.
Tak.
Eee, a cytowałeś profesora Bagińskiego?
No, no zdarzyło się zacytować, ale to bardziej po prostu było w ramach ciekawostki, tak? A co znasz profesora Bagińskiego, że pytasz?
Okej.
<laughs> Podzielasz jego opinię w niektórych kwestiach?
Okay. No właśnie, nie chciałbym się też wypowiadać właśnie tutaj na temat profesora Bagińskiego, aczkolwiek e, e, bardzo fajne to było pytanie, ambitne.
<laughs> Dzięki.
E, no dobra, przejdźmy do kolejnego newsa, e, takefun, no bo trochę tego jeszcze